Widzowie, słyszycie to? Słyszycie to? Policja jedzie! W końcu jedzie policja! Dosłownie przed chwilą musieliśmy zadzwonić na policję, a dlaczego? Zobaczcie za drzwiami. Widzowie, to wszystko prawda. Armia psychofanów chciała przejąć mój dom. A ja witam was w kolejnym odcinku z Roblox Rodzinki. Na razie Roblox Rodzinka, ale zaraz będzie Roblox Uwięzieni.
Roblox zabarykadowani.
Tak.
Roblox chyba? Roblox niewyspani. Całą noc nie spałam, nie mogę zasnąć. Mój beauty sleep, wy to rozumiecie? Mój beauty sleep, ja muszę mieć beauty sleep, żeby być pięknym jak zawsze, a nie jak twój tata, ohydny, brzydki w ogóle.
Taki przystojny.
A to jest kolejne 5 osób, które będzie mogło z nami już od dzisiaj z nami nagrywać. Tak, dokładnie od dzisiaj będziecie mogli z nami nagrywać, dlatego musicie, wiecie, no, co zrobić.
Dać suba, suba.
Zostawić
Czekaj, ja im pokażę. Jak nie zostawią suba, to będziemy się bić, tak? Suba zostawcie i potem co, córka?
łapkę w górę.
A potem co, żona?
Komentarz, jaki macie nick w Roblox?
Po polsku to wytłumaczę wam, widzowie. Chodzi o to, żebyście napisali komentarz, jaki macie nick w Roblox. I ja myślę, że Ami teraz pobijamy rekord.
Tato, ile osób dodajemy?
Spójrz się na mnie, córko, widzisz moją twarz?
Widzę.
Czekaj, daj mi chwilę. To jest moja twarz, kiedy nie zostawili suba. To nie jest dobra twarz. To jest moja twarz, kiedy nie zostawili łapki. Widzisz tą twarz?
Mhm. No to widzowie.
To jest moja mina, jak nie napisali komentarza, jaki mają nick w Robloxie.
Oj, to lepiej zostawcie tą łapkę.
<laughs> A to jest jak wszystko zrobili fajnie i napisali i oglądają do końca. Dobra, ta policja jedzie czy nie jedzie? Bo ciągle mają jechać i nie jadą. Halo?
No właśnie, ile mamy tutaj jeszcze czekać?
No halo, gdzie wy jesteście? Policja! No dzwoniłem 20 minut temu! <laughs> No pomóżcie nam, no! Głupi. Halo, mama? Ty żyjesz? Dobra, nie, czekaj.
Teściowa? Nie dzwoń do niej! Ona nam nie pomoże! Żadna teściowa!
Jak zostawią widzowie 1000 łapek, to poznacie moją teściową.
Nie?
Dobra. Okej. Halo, proszę pana.
Halo, odbiór.
Jadą państwo czy nie jadą?
No tak, jedziemy w dwa radiowozy. Już za minutkę będziemy.
To...
A czemu nie za 30 sekund?
No właśnie!
Proszę już tu być!
Dobra,
Szybciej!
Bo jem pączka.
rozłączam się. Dobra, oni nie zostawili chyba łapki.
Tato, masz bardzo dziwną twarz.
Widziałaś się w lustrze?
Jak ty powiedziałeś do mojej córki?
To też jest moja córka.
Czy ty jesteś jakiś chory? Chory in the head?
Ta? Ta? A ty widzisz, co nasza córka uczyniła? Widzisz?
Ale to nie moja
Widzisz?
Jaka nasza
<laughs>
wina!
córka? Co ty w ogóle gadasz, psychopato?
Widzowie, jak będzie 1000 łapek, to poznacie moją babcię.
O nie, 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 nie. No chyba z mojej strony.
Nie, mamy.
O nie, teściowa. Barykadujcie się jeszcze raz.
O, słyszę sygnały!
Cały czas one były, tylko żeby raz mocniejsze, raz mniej.
O! Są!
O, o!
Są!
Pomocy!
Psychopata! Psychopaci!
Proszę się odsunąć, już, z drogi! Raz, dwa, trzy, myk, myk, myk! W rządku się ustawić za radiowozem.
Ale Sigma policjant.
Co tam się dzieje? Nie widzę.
To chyba mój syn.
Jaki twój syn? Ty nie masz syna.
Co?
Szybciej!
Ale z inną kobietą.
Co?
Co?
Co? Dzień dobry, możemy już wyjść?
Tak, tak, już są ogarnięci.
O, otwieraj!
Dobra, otwieraj. Kto otwieraj? O, ja otwieram. Dobra.
Powietrze!
O!
Panowie policjanci, tutaj jest jeszcze jeden, o ten o, o ten o, o ten o. Tego też proszę zabrać.
Dzień dobry, starszy sierżant Sharonson, co tu się dzieje?
No to tak, ten w czerwonym, on powinien też w ogóle być zabrany.
Moja córka jest adoptowana.
Co?
Nie, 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 on kłamie. Ten w czerwonym jest adoptowany.
Widać.
Proszę jego zabrać, on też jest jednym z tych psychopatów.
Czemu jest tutaj tak dużo dzieci i czemu nie są w szkole?
Proszę pana, to są moje dzieci. Moja żona była w ciąży, 20 osób urodziła, w
Co ty gadasz?
Co?
Co ty gadasz?
sensie dzieci. A tak na serio, to są psychopaci, proszę pana, to są psychofani mojej córki.
Oni tutaj siedzieli całą noc pod naszym domem. Widzi pan wszystkie te śpiwory? Widzi pan wszystkie te śpiwory? Oni moją córkę maltretują, łącznie z tym o, on w ogóle jakiś przyszedł sobie raz do nas i nagle jest.
Ta? Ta? Jestem twoim mężem.
Proszę pana, oni się wszyscy we mnie kochają i ja nie chcę, żeby oni się do mnie zbliżali. Wie pan, co musieliśmy przeżyć przez tą noc?
Ja nie spałam, ja nie miałam mojego beauty sleep, teraz będę brzydka.
Właśnie. Jadł pan kiedyś zupkę chińską?
No, jadłem.
Lepsza jest zupka chińska niż spaghetti mojej żony.
Mówiłeś co innego, w szczególności dzisiaj.
Dobra, dobra.
I co mamy poradzić, panie Luferku?
No aresztujcie te dzieci, bo one ciągle nam...
Zabierzcie mi je sprzed domu.
Dobra, aresztujemy ich.
Jest! Tak!
W
Ojej!
Tak!
końcu!
Ręce do góry.
A!
Co?
Jesteście aresztowani.
Ty też mała.
Czemu?
Czemu?
Co się dzieje? Mamo, tato, co zrobiliście?
To nie ja zabrałam ten samochód!
Co?
Jaki samochód?
Jaki samochód?
No, przyznaj się, przyznaj się.
No ja nie wiem do czego nawet.
Do tego, że ukradłeś PS5 ze sklepu.
Co?
Cicho bądź. Dlaczego my?
Czemu?
No właśnie, czemu nie oni?
Koł? A!
Jesteście aresztowani. Bierzemy ich do radiowozu.
Ale za co?
Ale za co?
No, zostawcie! Nie!
No nie, halo!
Nie!
Nie!
No, halo!
Ja nie chcę! Nie, ja tam nie będę mogła spać!
Ami, nie.
Ami nie!
To wszystko wasza wina!
No właśnie, to jej wina.
To wszystko wasza wina! Przez was teraz nie będę mogła mydła podnieść!
Do radiowozów, już. Jedziemy na komisariat.
No dobra, dobra, okej, spokojnie.
To nie fair!
Ami, nie, kochamy cię.
Kochamy cię.
No super, świetnie.
Super, wszystko twoja wina!
O, twoja wina, to ty tak gotujesz.
O, ale blisko mamy policję.
Uwielbiam robić kupę.
O, to jedzenie jest bardzo złe tutaj, które nam dają.
My nie robimy, widzowie, kupy jak coś, tylko tutaj siedzimy.
Siedzimy sobie, bo nie ma gdzie usiąść.
Jeżeli się położymy, to znaczy, że jesteśmy tak naprawdę winni. Więc ja tutaj sobie siadłem i one siadły za mną.
Nieprawda, ja siadłam pierwsza.
Ja siadłem pierwszy.
Nieprawda, ja siadłam pierwsza. Ja tu byłam w ogóle pierwsza na całym świecie.
Ta? Ta? Ja byłem pierwszy na całym świecie.
No wiem, bo jesteś taki stary.
Słuchajcie, wypuszczę nas stąd, patrzcie na mnie.
O nie, tata znów zaczyna.
Dzień dobry. Hej. Generalnie pracowałem w policji i wypuśćcie nas stąd, bo będzie gleba gleba.
Czyli grozi pan policjantowi, tak?
Mamo, zrób coś!
O, zamknij się, durniu, bo będziemy tu siedzieć do końca życia.
Przepraszam.
Nie, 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 nie.
Mamo, tato, co teraz zrobimy? Trafimy do więzienia, widzowie. Napiszcie, że Ami jest w więzieniu, to przypnę wam serduszko.
Ja was nie znam.
Słucham? Dobrze, ja to załatwię. Dajcie mi tylko chwilę.
Oho.
Dobrze, ja się tym zajmę. Hej, kochani moi! Hej, przystojniako! Kto ci zrobił tą ranę na policzku? Twoja była żona? Jak chcesz, to możesz mieć nową.
Słucham?
No nie wiem.
No ale ja wiem, no weź, no nie bądź taki.
Nie zgadzaj się, stary, to jest błąd życia.
Przestań!
Dobra, mamo, odsuń się. Halo, proszę pana, przepraszam, możemy porozmawiać z kimś, kto wie, co tutaj się dzieje? Ktoś przełożony, czy coś tego typu?
Dobrze, za chwilkę zawołam.
Dziękuję. No wiecie, tak to się robi.
To ja wpadłem na ten pomysł.
Ja wpadłam na ten pomysł, tak?
Ja wpadłem, to dzięki mnie oni poszli.
Nie, nie, nie. Ja wpadłam na ten pomysł!
Wiecie co? To wszystko twoja wina!
Nie, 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 nie. O nie, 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 nie. To wszystko twoja wina!
Twoja wina!
Przestańcie się kłócić!
Twoja wina!
Twoja wina!
Gdybyś normalnie robiła jedzenie, to by...
Co ty powiedziałeś?
Co ty powiedziałaś?
Nie, co ty powiedziałeś?
Co ty powiedziałaś?
Co ty powiedziałeś?
Mogę mieć osobną celę?
Tak, mamo, tato!
Mamo, tato, przestańcie się kłócić!
Przestanę, jak on się przestanie kłócić.
Dobra, skójcie ich i idziemy do mojego gabinetu.
Jakiego
Dobra.
O,
gabinetu?
Pod ścianę.
ej!
Ej, ej, ej! Nie za włosy!
Mam prawo zachować milczenie.
Spokojnie!
No to je zachowaj!
Idziemy.
Nic nie gadaj już.
Idziemy. A dokąd idziemy?
Gdzie to? Prosto, lewo, prawo?
Do mnie do gabinetu.
Mamo, tato, boję się.
Ja też się boję.
Przestań.
Jakie będą wysokie alimenty, jakie będę w więzieniu siedział.
Jakie alimenty?
Co?
Co ty gadasz?
No za moje inne dziecko, bo ja mam chyba syna.
Jakie...
Co?
Co ty gadasz?
No bo tamten mu powiedział, aj, nieważne.
O.
Wow! Ale fajne!
Dobra, dobra, my w więzieniu tutaj siedzimy tak, aby jakieś ale fajne. Dobra, siadam.
Siadać.
Przecież siadłam. Możecie mnie rozpiąć?
Rozkujcie ich.
O, w końcu.
O.
No, dziękuję, dziękuję.
O.
Dobrze, nazywam się, tak jak mówiłem, starszy sierżant Sharenson. Zebraliśmy się tutaj, żeby porozmawiać na pewien temat.
A jaki?
Przez pańską córkę nasze miasto nie funkcjonuje.
A przepraszam bardzo.
Ja jej nie znam.
Co?
Przepraszam bardzo, co ona niby takiego zrobiła? To nie jest jej wina, że jacyś psychopaci do nas pod dom podeszli.
Ej, spokojnie!
O!
Przez was Brookhaven nie funkcjonuje!
Ale...
A może to przez państwa Brookhaven nie funkcjonuje, tak? Dlaczego? Dlaczego pozwalacie, aby
Proszę usiąść.
Właśnie, to nie jest moja córka, to po pierwsze.
dzieci tutaj podchodziły tak do mojego domu? Dlaczego oskarżycie moją córkę? To nie przez nią.
Siadać!
No dobra.
Oj, spokojnie!
Okej, przypomniało mi się wychowanie mojego ojca. Raz dostałem kablem od żelazka i się słuchałem.
Taty, nie ojca.
Przepraszam.
Brookhaven nie funkcjonuje, ponieważ dzieci przez was nie chodzą do szkoły.
Jak przez nas?
I chodzą gdzieś po mieście. I przez to, że chodzą gdzieś po mieście, rodzice ich szukają.
No ale...
Więc rodzice też są na mieście.
Zamiast być w pracy.
Ale chwila, chwila!
Ale przecież...
Proszę pana, to ile chłopców było generalnie pod naszym domem dzisiaj?
Z tego, co udało nam się obliczyć, to ponad 450 chłopców z całego miasta było pod waszym domem.
Ilu?
Dzisiaj?
Co?
Tylko w nocy, z rana nie wiemy dokładnie ile.
No ale proszę pana, przecież to nie jest nasza wina.
To wasza wina, że wszyscy się kochają w waszej córce.
No ale jak to nasza wina?
Ty...
Proszę pana, przepraszam, ale moje geny piękności po prostu wszystkie przeszły na moją córkę i dlatego jest taka piękna.
No ale...
Wątpię, że po panu.
<laughs> No ale proszę pana, ale przecież, no jak my mamy, proszę pana, niby działać, w sensie kontrolować uczucia innych osób?
Nie wiem!
O!
Mamo, tato, ja się boję, weźcie coś zróbcie.
No co ja mam zrobić? Ten pan po prostu jest jakiś głupi i on nie rozumie, że ludzie nie potrafią kontrolować uczuć innych osób.
Nie mów tak!
Grozi wam 3 lata więzienia.
Co?
A!
Za co?
Za co?
Za zamieszki!
Ja przepraszam za to PlayStation 5, ja go zwrócę.
Jakie zamieszki?
Proszę siadać.
Ale...
Proszę pana, ale jakie zamieszki? Przecież no to nie ma kompletnie sensu, bo przecież my nawet zadzwoniliśmy, żebyście nam pomogli.
No właśnie.
To nie ma sensu, proszę pana.
Za chwilę sporządzę akt sprawy. Proszę zadzwonić do adwokata.
Co to adwokat?
Pozwę całe to miasto! Całe to miasto pozwę! I pana!
Takie nadzienie do cukierków.
Ale to my już jesteśmy wolni?
Proszę nie wychodzić.
Dobrze, przepraszam.
Mamo, tato, ja nie chcę ich pójść do więzienia, ja chcę content nagrywać dalej.
No, ja też nie chcę iść do więzienia, ja jestem zbyt piękna.
Ja nie chcę iść do więzienia. Ja chcę dalej kraść.
Co?
O?
Ty wiesz, co robią w więzieniu takim osobom jak ja?
Ja się nie chcę po mydło schylać.
No ja też nie.
Dobrze, mam już akt sprawy dla państwa.
O.
Jej!
A nie wiem, czy to takie zabawne. Możecie zadzwonić do adwokata. Daję panu telefon.
No, dziękuję. Mamo, proszę uratuj.
Jaka mamo, nie dzwoń do żadnego...
To nie
Dobra.
Nie, nie, to nie jest
adwokat!
Ami, Ami, Ami.
adwokat. Ja rozumiem, że ona za każdym razem...
Do kogo mam zadzwonić?
A skąd ja mam wiedzieć?
No do adwokata! Nie, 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 nie.
Do kogo mam zadzwonić? Ami.
Mamo, tato, do kogo dzwonimy?
Do adwokata, no. W sensie jest jedna adwokat, którą znam, bo chciałem sprawę o rozwód wziąć.
Co?
Co?
Nie z tobą.
E?
Była jeszcze inna kobieta i się z nią nie rozwiodły?
W Minecrafcie. Dobra, słuchaj, jest taka jedna, nazywa się mecenas Pietrucha. Ona ugrzązła w ziemi, po prostu wyrosła i powiedziała, masz prawo zachować milczenie i została prawnikiem.
To chyba się nada.
Jak coś, to ja wszystko powiem na nie waszą korzyść, żeby pierwszy wyjść z więzienia.
Ej! Tato, ja pierwsza powinnam wyjść. Wy możecie siedzieć.
O!
Aha, widzowie, napiszcie komentarz, kto z nas
Dobrze, to pan
Aha.
powinien pójść do więzienia. Czy Ami, czy mama, Martyna, czy ja.
Ja uważam, że nikt.
Ja przypnę wam serce, jak napiszecie, że mama powinna pójść do więzienia.
A ja wam przypnę serduszko, jak powiecie, że ten gruby tata ohydny.
Nie jestem gruby.
Dobra, tato, dzwoń do niej.
Dobra.
Ma pan jeszcze 5 minut.
No poczeka pan! Przepraszam.
Nie będziemy za długo czekać.
Tak. Podwójny ser, papryka, oliwki nie, bez oliwek.
Ja no nie wierzę.
Duża, duża. Dla ile osób?
On dzwoni do adwokata.
Dla jednej osoby.
Weź dla mnie też.
Proszę pana.
Dobra, to dwie duże pizze. Chwilka, rozmawia, nie widzi pan? Tak? Okej, dobrze.
Proszę pana!
Proszę pana, ja też powinnam mieć swoje 5 minut na zadzwonienie do kogoś. Ja też zadzwonię.
Co pan chce?
5 minut to jest taki program na YouTubie. Proszę dzwonić do adwokata.
Dobrze, ja już dzwonię, ja już zadzwonię.
Dobrze, dzwonię. Halo? Dzień dobry, mecenas Pietruszka, dzień dobry, odbiór, halo?
Dzień dobry, dzień dobry, mecenas Pietruszka, słucham.
Bo generalnie jest taka sprawa, bo mamy przypał, bo moja córka jest niewychowana i przez nią chcę pójść do w sensie mogę pójść do więzienia na 3 lata. Co mogę zrobić?
A gdzie się pan teraz znajduje?
Na dołku jestem, na komisariacie. I to z tymi...
Hej widzowie, dzisiaj jesteśmy na komisariacie. Tak, właśnie nagrywałam Insta Story prosto z komisariatu. Tutaj jest taki brzydki pan, widzicie go?
I moja żona zwariowała.
Widzicie go? Tutaj w tle, za mną, za mną.
Proszę odłożyć ten telefon.
Proszę mi nie psuć mojego IGS-a.
Boże, uwielbiam swoich rodziców, ale teraz to nie jest na to czas.
Dobra, kiedy pani by była?
Tutaj za mną, tak.
Proszę schować ten telefon!
Za 2 minutki będę.
O, dobra, to niech pani weźmie pizzę, okej?
Nie!
Jaką pizzę?
No dobra, do zobaczenia.
Ja nie mogę.
Do usłyszenia.
No, tutaj widzowie, tutaj tak, widzicie za mną, tutaj, o. No i on sobie mięśnie.
Zabieram pani telefon.
Mój phone! Jak ja teraz mam IG story nagrywać?
Dobra, słuchajcie.
Czy... No, no.
Ami, żono, musimy tak, musimy sypać na znajomych.
Mhm.
Powiemy, że Budda kradnie samochody i dlatego powinniśmy wyjść stąd.
Tato, to jest bardzo głupi pomysł.
Dobra.
Dobra, to powiemy w takim razie, że twój tata nie płaci podatków.
Ale to prawda.
To też jest głupi pomysł.
I ZUS-u, i w ogóle.
Ale to prawda.
Aha, no to będziesz siedział. Woohoo! Przepraszam.
Mamo, ale ja nie chcę, żeby tata siedział, nie róbmy tego.
Ale ja chcę.
Ale nie, to nie jest dobry pomysł.
Dobra, czekamy na panią Pietruszkę.
Mamo, co ty wyprawiasz?
No bo ja, córciu, muszę być pomalowana.
Skąd ty to wytrzasnęłaś?
No, w kieszeni zawsze mam.
Wzięła od jakiejś policjantki pewnie.
Nie no, zawsze mam w kieszeni przecież.
Gdzie ci się to mieści?
No mam głębokie kieszenie, tak.
Nie, no widzowie, ja nie wierzę, co tutaj się dzieje.
O, idzie pani.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, już chowam,
Tutaj.
Ja do pana Luferka.
chowam, chowam.
To tutaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Luferek, pani Martyna i Ami, tak?
Tak.
Tak, obydwie nie znam, ja chcę się bronić przed nimi.
Tak, tak, tak. To chyba nie tak miało iść.
Aha. No właśnie.
Pozew o rozwód chciałbym złożyć.
Słucham?
Nie no, żartuję. Proszę pani, mamy taką sytuację.
Zamieniam się w słuch.
Pani mecenas, generalnie moja córka jest tak piękna, że każdy chłopiec z jej klasy i ze szkoły i w tym na całym Brookhaven się w niej kocha. No ja nic z tym nie zrobię, bo mam tylko 20 naboi w strzelbie i musiałbym dosłownie chodzić z domu do domu.
Ma pan w ogóle legalizację do broni?
On nie, ja tak.
I kontynuując, no i wszyscy się w niej kochają, ale nie wiemy co zrobić z tym, no i ostatnio nam co zrobili?
To ja teraz powiem. Weszli nam do domu, zabarykadowaliśmy się, a następnie całą noc siedzieli pod tym domem, pukali nam w drzwi, mama niewyspana, masakra jakaś.
Mój Beauty Sleep.
I Netflix nam nawet nie działał, dokładnie Netflix.
<laughs> Mój Netflix.
A co ma piernik do wiatraka?
Nie mieliśmy co robić całą noc, a ja nie mogłam spać, tak? Bo czy wie pani, jak po prostu jest źle?
Może przejęli nam dom.
Pani Ami, czy z tych osób, które były pod pani domem, była jakaś osoba bliska?
Nie.
Bliska włamania chyba chciała pani powiedzieć.
Już zapisuję. Rozumiem, że policjanci poinformowali państwa o tym, że za zamieszki jest do 3 lat pozbawienia wolności.
No tak, ale proszę pani, przecież to nie nasza wina, że oni tam przyszli.
Chwila, moment, no.
My nawet sami zadzwoniliśmy na policję, proszę pani, żeby oni właśnie nam pomogli, ponieważ oni wszyscy stali pod naszym domem, a my tego nie chcieliśmy. A przecież jeszcze nam zaczęli mówić, proszę pani, że to niby nasza wina, że oni tam są.
No i dlatego zadzwoniliśmy na policję.
Wszystko rozumiem. Proszę się też tym nie martwić, ponieważ w sądzie sędzia może również zatwierdzić o załagodzeniu kary, bądź o...
W załagodzeniu może lepiej byłoby, żeby w ogóle nie było kary, bo my jesteśmy niewinni.
W jakim sądzie?
Mógłby mi pan pozwolić dokończyć? Chciałam dokończyć właśnie.
Dobrze, okej.
Odnośnie tego, że można było również państwa uniewinnić, jeżeli będą na to oczywiście dowody.
No ale proszę pani, przecież to nie my kontrolujemy czyjeś uczucia.
No przykro mi bardzo, ale no dziwne to się wydaje, że akurat nagle wszyscy młodzi chłopcy zakochali się w państwa córce.
To moje geny, proszę pani, moje geny.
Panie Luferku, proszę powagi, proszę usiąść.
No właśnie, wiadomo, że po mnie ma geny.
No dobrze.
Ale przy stole proszę.
Jest.
Tato, siadaj normalnie.
Dobrze, już.
Uspokój się.
Rozprawa sądowa odbędzie się w kolejnym odcinku.
Słucham?
Słucham?
Ale jak to rozprawa sądowa?
Jaka rozprawa? Co to w ogóle jest?
No, że będziemy się rozprawiać z bambikami.
Czy chcą państwo jakichś świadków powołać tego zdarzenia?
Sajmon YouTube, on jest fajnym youtuberem i mogłaby nasza córka do niego napisać, gdyby chciał wystąpić i nam powiedzieć prawdę. On takie tabliczki dawał pod naszym domem i tam było napisane Ami klaszcze.
Tato, no!
Tak było napisane, tak? Ja nie wiem, co to znaczy, ale proszę pani, tak, to pan Sajmon i kogo jeszcze, córcia?
Mhm.
Nie wiem.
Ktoś, kto o ciebie dobrze mówi.
Im więcej, tym lepiej będzie dla państwa.
Nie wiem.
Nie jąkaj się, bo tak nieładnie.
Nie lękajcie się.
Napiszę do kilku swoich znajomych, o ile ich mam.
Dobra.
No dobrze.
Rozprawa odbędzie się, jak mówiłam, w następnym odcinku, a żeby się ona odbyła, to muszą państwo wbić 500 łapek w górę.
Nie,
Aha, a
Nie, no.
nie, nie, nie.
dlaczego? Chwila, dlaczego?
Pani żartuje?
Dopóki oni nie wbiją łapek, państwo będą siedzieć w areszcie.
Co?
No nie wierzę.
Nie, to...
Widzowie, dawaj kamerę na mnie i na mamę.
No, chodźcie.
Zrobimy challenge jakiś w Robloxie, tylko proszę, każdy z was niech zostawi teraz łapkę w górę. Proszę, każdy z was, no. Każdy z was.
Musicie.
Ja nie chcę być w więzieniu, Lufer.
Jeżeli to wszystko, to mogą państwo wracać do celi.
No już, już.
Już.
Widzowie, 500 łapek i rozprawa sądowa, ja nawet nie wiem, co to jest. Zostawiajcie koniecznie łapki w górę, subskrypcje. I jeśli chcecie być naszymi obrońcami i naszymi świadkami, to piszcie komentarze, swój nick, to was dodamy na ten odcinek specjalnie.
O. Ami, spokojnie, nie bądź smutna.
Wyłączam na to nagrywanie, jestem załamana.
A ja idę spać.
Ja też.